Moim dzisiejszym rozmówcą jest Magdalena Ho, Polka, która bardzo dobrze zna realia azjatyckie. Magda jest Miss Egzotica, jest laureatką tego plebiscytu i jest naszą kandydatką w plebiscycie Miss Earth dwa tysiące piętnaście. Magda, chciałem zadać Ci pytanie, co myślisz na temat pomocy krajom trzeciego świata? Jak wiesz, pomagamy na Filipinach. Czy mogłabyś na ten temat coś powiedzieć? Jak uważasz, czy warto pomagać dzieciom, które potrzebują edukacji?
Oczywiście myślę, że pomoc dzieciom jest bardzo ważna, ponieważ dzieci tworzą naszą przyszłość, tak?
Wiem, że jedną z kluczowych kwestii związanych z plebiscytem Miss Earth jest pomoc związana z ekologią, z ochroną środowiska. Jak można być odpowiedzialnym społecznie w kontekście pomocy? Czy zatem jest możliwe wpływanie na środowisko bez edukacji, edukacji właśnie w tym najmłodszym wieku, edukacji dzieci?
Zdecydowanie tak. Myślę, że edukacja jest jedną z najważniejszych kwestii. Odpowiedzialność społeczna nie może zaistnieć bez edukacji. I, i właśnie warto, naprawdę warto inwestować w rozwój dla dzieci, ponieważ stanowi ona przyszłą, przyszłą gospodarkę, przyszłość. <laughs>
Magda, wiesz, czym zajmuje się Fundacja Espa, projekt Hope, i który realizujemy na Filipinach? Widziałaś materiały. Czy było coś w tych materiałach szczególnego, co zwróciło Twoją uwagę?
Szczególnie zwróciłam uwagę na filmik, który ukazuje dzieci, które właśnie ze swojej sytuacji materialnej i ich rodzin zbierają jedzenie z, ze śmieci, z, z odpadków. Niekiedy dla nich to jest bardzo przykre przeżycie, ponieważ inne osoby, które zauważały na przykład ich rodziny, które właśnie wykopywały to jedzenie, nazywały, nazywały ich śmieciarzami. Dla, dla, dzie- dla dziecka to jest straszne, ponieważ niestety te dzieci nie mają innego wyboru. Zapamiętałam sobie bardzo słowa dziewczynki, która powiedziała, że To jest to, co oni robią, jest honorowe, ponieważ to, że zbierają, wygrzebują ze śmietnika jedzenia, to jest o wiele lepsze niż gdyby mieli kraść. Także w tej dziewczynce, pomimo tego, że jest, że jest jeszcze malutka, bardzo dba o, o swoją rodzinę, o, o swoich bliskich. Warto w takich ludzi inwestować, bo, bo to jest właśnie przyszłość i, i chciałabym jak najbardziej ich wspomóc. Bardzo serdecznie zachęcam wszystkich do pomocy innym. Warto pomagać dzieciom, ponieważ to jest nasza przyszłość, to jest nasz rozwój świata. I warto też pomagać, dlatego że, że to ukazuje, jakim jesteśmy ludźmi. Dlatego też cieszę się, że dostałam tytuł Miss Egzotica International, również w tym roku Miss Earth, dlatego że mogę dzięki temu podążać w tym kierunku oraz być tym głosem słabszych i im pomagać.